Nareszcie nadszedł ten długo wyczekiwany dzień. Celujący w rekord świata zespół kopaczy właśnie kończy swoje dzieło. Z wszystkich krańców kontynentu zjechali się gapie chcące zobaczyć największy dół na świecie. Nawet komisja rozpatrująca wnioski do Księgi Rekordów Guinnessa jest pod wielkim wrażeniem. Otwór ma ponad 1600 km średnicy i sięga niemal do samego jądra Ziemi. Nikomu wcześniej nie udało się dokopać na taką głębokość. Chwileczkę, co to? Zgromadzeni ludzie jeden po drugim zaczynają omdlewać. Coraz więcej widzów pada na ziemię w odurzeniu z twarzami bladymi jak papier. Czy ekipa przez przypadek przebiła się do pokładów jakiegoś niebezpiecznego gazu? O nie, dostajemy informacje ze wszystkich stron świata, że ludzie wszędzie masowo tracą przytomność. Co u licha się dzieje? Tak właśnie potoczyłyby się sprawy, gdyby ktoś wykopał w ziemi otwór dość szeroki i głęboki, by pomieścić w sobie całą atmosferę. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Atmosfera Ziemi rozciąga się bardzo wysoko, jednak im wyżej się wznosimy, tym jest rzadsza. Dla przykładu na poziomie morza możecie oddychać swobodnie, natomiast na szczycie Everestu zbyt długo nie pociągniecie, o ile nie przeszliście wcześniej solidnego treningu. Powietrze wysoko w górach jest znacznie rzadsze, dlatego panują tam dużo niższe temperatury i zdecydowanie trudniej się oddycha. Gdybyście wznieśli się jeszcze wyżej, powiedzmy na wysokość, na której latają samoloty, prawdopodobnie w ogóle nie bylibyście w stanie oddychać. To właśnie dlatego na pokładach znajdują się maski tlenowe. Gdyby ciśnienie w samolocie spadło, powietrze z zewnątrz dostałoby się do środka, a ponieważ na tej wysokości mieszanka gazów zawiera zbyt mało tlenu, by dało się oddychać, pasażerowie bardzo szybko straciliby przytomność. Nie myślcie jednak, że na tym poziomie atmosfera ziemska się kończy. W rzeczywistości rozpościera się znacznie dalej. Niektórzy naukowcy twierdzą, że sięga nawet do Księżyca. Cząsteczki tlenu z atmosfery ziemskiej rzeczywiście można znaleźć w ogromnej odległości od samej planety, ale jest ich na tyle mało, że człowiek nie byłby w stanie ich spożytkować. Najdalszy zasięg naszej atmosfery to dystans niemal dwukrotnie większy niż odległość do Księżyca, przy czym są tam tylko malutkie drobinki wodoru. No dobrze, gdyby jakimś cudem udało nam się skompresować całą tę objętość do niewielkiej bańki otaczającej planetę, sfera ta miałaby około 10 km wysokości, licząc od powierzchni Ziemi. Mniej więcej na takim właśnie pułapie latają komercyjne samoloty pasażerskie. Powyżej mielibyśmy wielkie kosmiczne nic, pustkę zwaną próżnią, gdzie żaden samolot nie byłby w stanie się wznieść. Kolejny krok – zmieścić tę wielką masę powietrza w wykopanej dziurze.
Spróbujmy to sobie zobrazować. Cała dość rzadka zawartość naszej bańki weszłaby do sześciennego kontenera o boku wynoszącym 1600 km długości. To trochę mniejszy obiekt niż jądro wewnętrzne Ziemi. Wartość ta odpowiada 1/3 długości Stanów Zjednoczonych, mierząc ze wschodu na zachód. I tutaj napotykamy pierwszy poważny problem. Nikt nigdy nie kopał tak głębokiego dołu, ani szerokiego w gwoli ścisłości. Najgłębszą stworzoną przez człowieka dziurą w skorupie ziemskiej jest tak zwany supergłęboki odwiert kolski, który sięga raptem jakichś 12,5 km w głąb ziemi. Odwierty wstrzymano z powodu niespodziewanie wysokiej temperatury. Ale kopanie i wiercenie to dwie różne rzeczy. Odwiert kolski liczy sobie zaledwie 23 cm średnicy. Tymczasem my musimy usunąć konkretny kawał ziemi, jeśli otwór ma pomieścić całe powietrze z atmosfery. Z drugiej strony już na takiej głębokości przyjdzie nam się mierzyć z temperaturą około 180 stopni Celsjusza, a im dalej zejdziemy, tym będzie goręcej. Jądro Ziemi zaczyna się na głębokości około 3000 km, tak więc aby wykopać pożądany dół, należałoby przebyć ponad połowę odległości do środka Ziemi, gdzie temperatura jest porównywalna z temperaturą na powierzchni Słońca. Nie wspomnę nawet o tym, jak długo trwałoby samo kopanie. No dobrze, przyjmijmy, że dysponujemy sprzętem, który wytrzyma takie temperatury. W miarę posuwania się w dół powietrze wypełnia podziemną przestrzeń, jednocześnie opuszczając atmosferę. A im głębiej schodzi, tym większe działa na nie ciśnienie. Powietrze więc kompresuje się i zajmuje mniej miejsca. Z taką siłą nacisku może nawet uda nam się uniknąć mozolnego kopania, prawda? Nieprawda. Wysoka temperatura we wnętrzu Ziemi powoduje rozprężenie powietrza, kompensując w ten sposób działanie ciśnienia. Jeśli otaczające skały są wystarczająco gorące, powietrze rozszerzy się do tego stopnia, że będzie zajmowało taką samą objętość co na powierzchni. A gdy temperatura podniesie się jeszcze bardziej, no cóż, koniec końców może się okazać, że będziemy potrzebować więcej miejsca niż szacowaliśmy. Ale my, kopacze, nie poddajemy się tak łatwo. Eksperyment trwa. Faktycznie wykopaliśmy w powierzchni Ziemi wyrwę o szerokości 1600 km, przebijając się przez jej skorupę i płaszcz, dochodząc niemal do płynnego jądra. Nagrzane powietrze zwiększa swoją objętość, opierając się uwięzieniu w dziurze. Dlatego jeszcze poszerzamy rów, kopiąc na boki w dolnej jego części. Aby pomieścić rozprężone powietrze, dodatkowe wykopy dochodzą do 6400 km w głąb. To mniej więcej tyle, ile wynosi promień naszej planety. W końcu powietrze schodzi w coraz niższe partie, opuszcza atmosferę i wypełnia wnętrze Ziemi.
Mimo wszystko odrobina wciąż zostaje na powierzchni i ludzie nadal mogą oddychać, choć staje się to coraz trudniejsze. Okazuje się, że aby pozbyć się całego powietrza z atmosfery, musielibyśmy rozkopać taki kawał planety, że ta rozpadłaby się, zanim zdołalibyśmy dokończyć dzieła. Ale już na tym etapie potężna wyrwa przesunęła środek ciężkości Ziemi tak, że planeta obraca się i krąży wokół Słońca wolniej i w dziwaczny sposób. Zamiast zepchnąć całe powietrze do wnętrza, spowodowaliśmy kataklizm, który zniszczy życie znacznie szybciej, niż zrobiłby to brak tlenu. Okej, drugie podejście. Nie możemy wykopać w ziemi dość dużego otworu, ponieważ powietrze uparcie będzie z niego uciekać i ostatecznie, kopiąc, rozerwalibyśmy planetę na kawałki. No i prawdopodobnie też nie moglibyśmy przekopać się przez dno oceanu, ponieważ rów wypełniłaby woda i znów nie byłoby miejsca na powietrze. Nie wspomnieliśmy jeszcze słowem o masie wody spływającej w gorące wnętrza Ziemi. Skutki? A jakże byłyby katastrofalne. Planeta rozpadająca się na kawałeczki. Gdyby taka ilość zimnej wody dotarła do niemożebnie nagrzanych głębokich warstw Ziemi, gorąca magma zaczęłaby uwalniać do atmosfery toksyczne gazy, niszcząc jakiekolwiek życie na naszej planecie. O rany. Jeśli faktycznie chcemy wypełnić wykopaną wyrwę, jedynym sposobem będzie skompresowanie powietrza, podobnie jak w przypadku butli nurkowych. Dzięki temu nurek może oddychać pod wodą przez długi czas, korzystając z względnie niewielkiego sprzętu. Teoretycznie moglibyśmy po prostu napełnić kilkaset tysięcy takich zbiorników sprężonym powietrzem z atmosfery i wrzucić je do wykopanej dziury. Wszystkie baniaki utworzyłyby sterty o wysokości kilkuset kilometrów, więc hipotetycznie dałoby się to zrobić, ale zapanowałby trudny do opanowania chaos. Ewentualnie moglibyśmy skonstruować potężny zbiornik przeznaczony specjalnie do tego celu, wpompować do niego całe powietrze z atmosfery i wrzucić do gigantycznego rowu. Gratulacje! Cel osiągnięty. Wykopaliśmy otwór na tyle głęboki i szeroki, że może pomieścić całe powietrze z ziemskiej atmosfery. Co dalej? Zaczynamy się dusić. Ludzie, zwierzęta, rośliny, a nawet drobnoustroje nie przetrwają bez tlenu, tak więc właśnie skutecznie wyeliminowaliśmy wszystkie żyjące na Ziemi gatunki. Poza tym bez tlenu nie ma warstwy ozonowej. Zanik tej naturalnej bariery wystawia Ziemię na działanie niebezpiecznego promieniowania słonecznego i innych promieni kosmicznych. Słońce nie ogrzewa już naszej planety, a zaczyna ją spalać. Powierzchnia w okamgnieniu zamienia się w jałowe pustkowie wyniszczone gorącem i działaniem promieni UV. A co z aktywnością tektoniczną? Gdy temperatura na zewnątrz rośnie, na całym świecie budzą się wulkany, wypluwając masy gorącej lawy. Oceany gotują się i parują. Para wodna miesza się z trującymi wyziewami, tworząc na niebie grubą warstwę czarnych chmur. Na spękaną, zniszczoną powierzchnię Ziemi spadają popiół i kwaśne deszcze.
I w taki oto sposób nasza niegdyś zielono-błękitna planeta zamienia się w bliźniaczą siostrę Wenus, nadzwyczaj gorącą, niegościnną planetę, gdzie życie nie istnieje. No cóż, to nie byłoby najmądrzejsze posunięcie. Nie próbujcie tego w domu. A jeśli marzy wam się ogromna piaskownica, polecam Wielki Kanion Colorado.